Dołączacie, to się witajcie, machajcie mi, żebym wiedziała, że wszystko jest ok. I dzisiaj tak motywacyjnie zaczniemy z samego rana. Także widzę, że już Facebook odpalił. Także proszę, żebyście, kochani, przywitali się ze mną. I motywacyjnie, chociaż u mnie jest śnieżnie, nie wiem jak u Was. It's okay, pamiętajcie. Dzień dobry! Na dobry początek dnia, tak. Wszyscy się dobrze czujemy? Jak tam u Was? Bo u mnie całkiem, całkiem, chociaż tydzień był ciężki. Słuchajcie. Dołączajcie, za chwilę będzie bardzo dużo merytoryki, motywacji i czułych kopniaków, tak? Także <laughs> słuchajcie, ściszamy sobie muzyczkę i za chwilę zaczynamy. Oczywiście miłe, yy, yy, miło będzie, jak tutaj, yy, słuchajcie, pojawią się serduszka. Witam Was serdecznie. Oczywiście przy, przywitajcie się ze mną i powiedzcie, jaki biznes reprezentujecie. Będzie mi bardzo miło. Yy, jak mi powie... O, Marcelina jest, witam. Marcelina, wszystko działa na Facebooku? Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj będziemy mówili o wewnętrznym krytyku, a Wy się teraz przedstawiajcie. Jakie biznesy reprezentujecie? Co tam u Was słychać, kochani? Część z Was znam, a część pewnie będzie ludzi nowych, bo trochę doszło do mojego Instagrama ostatnio. Nowych ludzi. E, TikToku dzień dobry. E, jesteśmy tutaj razem. Jeżeli nie zdążę czytać Waszych pytań, to wybaczcie. Zawsze live'y, pamiętajcie, są nagrane na Instagramie, na Facebooku i YouTubie. Możecie do nich wrócić, jeżeli nie macie czasu, ale ja uwielbiam z Wami spotykać się na żywo, więc bądźcie ze mną na żywo. E, zapisujemy wspomnienia. Okej. Projektowanie i szycie ubrań dla kobiet. Super, kochani, super. Kochani, chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, to znaczy po live'ie będę zapraszała do tak zwanego prywatnego pokoju zamkniętego osoby te, które będą chciały ze mną sobie porozmawiać na temat TikToka i mojego kursu, także bądźcie ze mną do końca. Link do prywatnego pokoju na Zoomie będzie wklejony w Facebooka tutaj w streaming, czyli w, ko- w komentarzu pojawi się zaproszenie, także jeżeli ktoś już wie, że chciałby ze mną sobie porozmawiać na temat tego kursu, czy jego biznes się nadaje do tego, żeby, żeby działać na TikToku, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Działa wszystko, prowadzę gabinet kosmetyczny we Wrocławiu. Super. Magda fotografka, super. O, Magda fotografka, musisz być na TikToku, chyba że już jesteś. <laughs> Także serdecznie Was będę zachęcać do tego, żebyście, żebyście kochani dołączali i, i żebyście się edukowali, bo dzieją się magiczne rzeczy i ja bym chciała się z Wami tym podzielić. U Was jest śnieg, dajcie znać. Sprzedaż markowego obuwia dziecięcego i juniorskiego. U kogo jest śnieg? Bo u mnie zaczęło dzisiaj śnieżyć w Warszawie. Także wiecie, już tutaj jeżdżą, odśnieżają, ale ja dzisiaj jakoś nie, nie, nie zamierzam wychodzić na zewnątrz. Będę pracowała w domu i będę się uczyła, więc, więc nie straszna mi zima, tak? Super, super, przedstawiacie się super, patrzcie, jakie biznesy reprezentujecie nawzajem. Dzisiaj, kochani, o wewnętrznym krytyku. Dajcie mi znać, kto ma problemy, yy, zasypało, Aga pisze, kto ma problemy z wewnętrznym krytykiem.
Kto ich nie ma? Albo jeżeli ktoś nie ma, to niech napisze ja nie mam. Nie. Jeżeli macie problemy z wewnętrznym krytykiem, napiszcie tak. Jestem bardzo ciekawa. O, Marceli napisze, że w Wrocławiu pełno śniegu. Także zasypało <laughs> mnie filmowcami eventowymi jesteśmy. Okej. Słuchajcie, kto ma problemy z wewnętrznym krytykiem? Kto ma, słuchajcie, wyzwania, że stopuje go w działaniu? Kto ma te głosy w głowie? I to nie jest nic nienormalnego, <laughs> żeby tutaj nie było, bo ja też często mam i dlatego stwierdziłam, często, nie często, wtedy kiedy chyba bardzo mi zależy, to mam i dlatego stwierdziłam, że zrobię dla Was ten live, bo ja sobie opracowałam metodę, jak radzić sobie, słuchajcie, z wewnętrznym krytykiem i chciałabym się z Wami y, tym podzielić. Ja też mam z tym problemy, piszę tutaj <coughs> koleżanka, przepraszam za mój kaszel, ale widzicie, jeszcze go nie wyleczyłam, ale już jestem umówiona do lekarza. Hmm. Inga pisze, że też ma problemy z wewnętrznym krytykiem, czasami się z nim zdarzają. Słuchajcie, mamy do czynienia z takimi dwoma przestrzeniami krytyki, bym to nazwała, czyli tymi, którzy są wśród, na, o, otaczają nas i nas krytykują, i nasz wewnętrzny głos, który nas sabotuje. Ja bym chciała się pierw odnieść do tego, kochani, jeżeli nas krytykują na zewnątrz. Ja kiedyś napisałam, znaczy nawet nagrałam coś dla Was. <coughs> Jeżeli ludzie są wokół nas, którzy nas krytykują na zewnątrz, znaczy na zewnątrz, jeżeli są ludzie w naszym otoczeniu, którzy nas krytykują, to warto się zastanowić, czy ci ludzie są nam życzliwi, kochani. <coughs> Przepraszam. <coughs> Bo jeżeli oni są nam nieżyczliwi, to ja taką krytykę pakuję i wysyłam w kosmos. I to już Wam pisałam w postach i to już Wam wielo, wielokrotnie opowiadałam. Dlatego, że ja, jeżeli intencją kogoś jest zranienie mnie i karmienie albo karmienie swoimi ograniczeniami, to ja się na to nie godzę, tak? To ja mówię nie, stop. <laughs> Dlatego ja mam... <coughs> Przepraszam. <coughs> Ja Was serdecznie zachęcam do tego, żebyście zawsze przeanalizowali, kto do Was to mówi, co do Was mówi, jaka była intencja. Ja nawet analizując czasami wpisy na TikToku, jeżeli ktoś mi komentuje coś, co okej, okay, może nie do końca jest super, to zastanawiam się, jaka była intencja, tak? Bo kiedyś zrobiłam błąd. O, to jest też dobre, jakaś literówkę napisałam, nie wiem, czy to był za błąd. I ktoś napisał mi bardzo życzliwie: Iza, jestem um, uzależniony od korekty, czy tam zwracam uwagę na takie rzeczy, tutaj masz błąd. I dla mnie to było życzliwe. Niby krytyka, ale intencja była okej, a nie wbić szpilę, nie? A jeżeli ktoś mi napisze coś takiego, oj słuchaj, jesteś taka mądra, mądra, a robisz błędy, no to dla mnie intencja nie była dobra, tak? Czyli ja takiej krytyki, takiego feedbacku nie biorę do siebie. Czy wy macie też takie doświadczenie? Czyli zawsze sprawdzajcie, czy ta krytyka pochodzi od osoby, która ma dobre intencje, czy on nas, ona chce nas wzmocnić, czy wręcz odwrotnie, bo często nam ludzie też mówią rzeczy, które mają nas czegoś nauczyć, a nam się nie podobają. Powiem, pamiętam taką jedną sytuację, koleżanka mi opowiadała, Występowałam jako speaker bardzo często i ona powiedziała, że jestem jedyną z, z niewielu speakerów, który wychodzi później po, po tym swoim speechu i mówi, jak było, daj mi feedback. Ja jestem otwarta na, na feedback, bo wiem, że feedback mnie rozwija, tylko nie, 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 nie pozwalam na to, żeby ktoś mnie wbiwał w podłogę yy, z powodu swoich kompleksów. Coś komuś nie wyszło, coś ktoś uważa, że je, że, że i, i te, ktoś uważa, że mi też nie wyjdzie. Więc ja się na to nie godzę. Więc jeżeli będziecie mieli w swoim otoczeniu kogoś, kto was krytykuje, ocenia, to pierwsza rzecz, lampka, jaka powinna wam się zapalić, to jest, czy ta osoba ma dobre intencje, kochani, tak? Czy ona nie mierzy mnie też swoją miarką? Zapewne mierzy, ale czy ona ma dobre intencje, tak? I jeżeli ona nie ma dobrych intencji, to powiem Wam szczerze, absolutnie, absolutnie, kochani, nie bierzcie tego pod uwagę. Nie bierzcie tego pod uwagę, bo ludzie y, lubią sobie y, robić wokół siebie halo, y, wykorzystując innych do tego, także naprawdę y, uważam, że y, żeby teraz funkcjonować w takim wymagającym świecie, otoczeniu, naprawdę trzeba się zbudować wewnętrznie i trzeba być świadomym tego, jak to działa, ale też uczyć się szybko. Jeżeli się chcemy uczyć, to często ludzie będą wokół nas nam mówili, słuchaj, popraw to, zrób tamto. Ja bardzo często pytałam też o, o feedback. Ja nawet pamiętam, jak zakładałam tego mojego YouTube'a kilkanaście lat temu, kilkanaście nie, chyba około dziesięciu będzie chyba, muszę policzyć to w ogóle. To, to tak naprawdę y, często pytałam o feedback, bo nie byłam pewna, wiecie? Nie byłam pewna, nie byłam pewna, czy dobrze robię, ale podcza- dlatego zawsze mówię, trzeba robić, żeby nabrać pewności siebie, nie? Jakie Wy macie doświadczenia, kochani, z taką wewnętrzną krytyką i z krytyką na zewnątrz? Czy ta krytyka na zewnątrz bardzo Wam przeszkadza? Czy umiecie sobie z nią, z nią radzić? Czy takie podejście, okej, sprawdzam intencje osoby, która daje mi feedback, jest dla Was ok? Czy czujecie, że Wam to pomoże? Co jeżeli ta osoba chce, mnie, chce dla mnie dobrze, ale nie zgadzam się z jej krytyką i jest subiektywna? No py- słuchaj, no to pytanie, nie? Pytanie, jeżeli chce dla Ciebie dobrze, no to ja bym posłuchała tej, tej krytyki. Pamiętajcie, że y, patrzymy, czy te osoby są też kompetentne w kategorii, w której nam doradzają, nie? Ona może chcieć dobrze, na przykład rodzice. Oni chcą dobrze dla nas, ale oni nie wiedzą, bo oni się boją, tak? Ona chce dobrze dla nas, ale czy chce dobrze dla nas y, z punktu widzenia tej merytoryki, którą my ogarniamy, biznesu, w który wchodzimy, no nie do końca, więc trzeba edukować, trzeba się zbliżać, trzeba tłumaczyć, trzeba mówić o swoich potrzebach i wtedy jest łatwiej. Mnie najczęściej krytykują najbliżsi, rodzice, rodzina, znajomi. No wiecie, to jest kurczę nieprawdopodobne. To uważam, że takie, takie rzeczy trzeba zawsze przedyskutować, że powiedzieć, słuchaj, kochana, wolałabym, żebyś mi to mówiła w takim form, fo, fo, formule, bo mnie to boli, nie? Trzeba mówić o swoich uczuciach, także tak, tak samo jak mówimy z dziećmi. Jeżeli nie chcemy, żeby one coś robiły, to mówimy, słuchaj, jak ja się czuję, jak ja się czuję, jak ty to robisz, nie? Żeby, żeby człowiek zaczął mieć refleksję. Ja zawsze mówię, że jeżeli coś nie działa, to trzeba zmienić mm, metodę. Ja staram się rezygnować z takich ludzi, którzy krytykują mnie ze szpilką. Dokładnie tak, dokładnie tak. Słuchajcie, szkoda czasu. Szkoda czasu na takich ludzi. Ja Wam zawsze mówię, kreujmy sobie wspierające otoczenie, wtedy będziemy szczęśliwi, wtedy będziemy rośli.
Ludzie kochani, ja Wam mówię, jakie to jest ważne, żeby mieć wokół siebie fajnych ludzi. To jest po prostu skrzydła Wam rosną. Po prostu jesteście szczęśliwi. I Wy możecie sobie wykreować takie otoczenie. Ja Wam powiem, że ja na przykład bardzo dużo poznaję teraz ludzi online i, i sprawdzam, testuję, czy mają poczucie obfitości, czy są okej, czy, czy fajnie działamy. I, po, i nawet się w realu jeszcze nigdy nie spotkaliśmy, a już czuję chemię, tak? I, i, i cieszę się z takich relacji, cieszę, cieszę się z, taki, z, taki, z takiego doświadczenia. No, nie dalej, niedawno niż wczoraj, słuchajcie, nie wiem, czy słyszeliście o tej aplikacji Clubhouse, która jest dla mm, specjalistów. Ja tam już zostałam zaproszona. Można tylko działać w tym Clubhouse, jak się ma zaproszenie mm, od innej osoby. Nie można sobie wejść, sobie po prostu za, za, zainstalować i być, tylko ktoś cię musi zaprosić. No, taka ciekawa formuła i to jest, słuchajcie, fonia, czyli takie radio trochę na żądanie, bym powiedziała. I, ym, i tam ludzie spotykają się, zakładają pokoje, mówią o różnych merytorycznych rzeczach, nie? I ostatnio poznałam Darię na, na TikToku, dziewczynę, która działa na TikToku, zresztą ona jest w moim szkoleniu, jako idealne bio Wam pokazuję, znaczy bardzo dobre. No nie wiem, co to jest idealne, ale bardzo dobre, które ma działać. I właśnie wczoraj z Darią tak spontanicznie zrobiłyśmy mm, pogadankę o TikToku, która cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. Super nam projekt wyszedł. W ogóle nie znamy się, ale żeśmy się połączyły online, zrobiliśmy coś fajnego. I właśnie takich ludzi z taką chemią, z takim, z takim poczuciem obfitości, z, z takim, z takim życzliwym nastawieniem musimy szukać, nie? Zawsze możecie wpadać na czułe kopniaki. Ja jestem życzliwa i dobrze nastawiona dla Was. Na pewno. I na pewno Was zawsze będę wspierać, jeżeli tego będziecie potrzebowali, więc serdecznie zachęcam. Także kochani, to jest, to jest kreowanie naszego życia. To nikt nam tego na łeb nie wrzucił. My możemy decydować, kogo mamy w otoczeniu, albo jeżeli to jest rodzina, to tym zarządzić, troszeczkę zmienić format y, komunikacji, trochę postarać się popracować nad tymi relacjami, bo wszystko jest do zrobienia, tylko chodzi o to, żebyśmy bardzo chcieli. Dobrze, kochani, wiem, że mamy z tym wyzwania, ale tak jak mówię, zawsze ja patrzę na możliwości, a nie na ograniczenia, bo możemy usiąść i powiedzieć, Boże, krytykują mnie, jaka jestem zła. Znaczy nie, jaka jestem smutna i nieszczęśliwa. No można, no ale co dalej, tak? Ja proponuję jednak zastanowić się, co bym mogła zrobić, żeby to się zmieniło. Jak porozmawiać z moimi rodzicami, jak im to powiedzieć, w, w jakiej formule, formacie, żeby oni też nie czuli się dotknięci, żeby to nie było, słuchajcie, jakieś szarpanki. To są trudne rzeczy, ale powiem Wam szczerze, ja na przykład, gdybym miała takie wyzwanie i nie wiedziałabym, jak sobie poradzić, to bym się y, szukała w swoim otoczeniu kogoś, kto, kto ma kompetencje, kto by mógł mi podpowiedzieć. Tak zawsze działam, nie? Czyli szukajcie lepszych od siebie, ludzi, którzy Was motywują, wspierają, budują, sprawiają, że się naprawdę lepiej czujecie i czujecie, że, że, że są Wam właśnie życzliwi. Ta życzliwość jest kluczowa dla mnie z mojej perspektywy. O, to trzeba się rozejrzeć za Clubhouse'em. <laughs> Tak, tak, tak. Słuchajcie, to jest super. Ja chyba zrobię w ogóle live'a na ten temat.
Żeby Wam powiedzieć, co to jest za A P I i co tam się dzieje, tylko się muszę też trochę ogarnąć, bo wczoraj zrobiliśmy pierwszy pokój z, z Darią, <clears throat> która trenuje kreatywność. I było fajnie, była fajna konwencja. Słuchajcie, najciekawsze jest to, że mówisz, czyli mówicie, tylko nie widać Was, zapraszacie ludzi na scenę, oni się wypowiadają i, i to nie jest nagrywane, czyli jesteś na żywo, to wchodzisz w dyskusję. Możesz się zgłosić, fajne, fajne, naprawdę fajne, można się podzielić doświadczeniem, fajnych ludzi można poznać. No, założenie jest takie, że mają być tam, słuchajcie, specjaliści z różnych dziedzin, dzielący się wiedzą. Fajne, fajne założenie. Ja się temu przyglądałam i tak, słuchajcie, jak zaczęłam czytać, oglądać, to właśnie dostałam zaproszenie, więc, yy, więc to było cudowne. Może zaprosić tylko dwie osoby, albo jeżeli jesteś, ja wczoraj dostałam jeszcze dodatkowe trzy zaproszenia, dlatego że zrobiliśmy właśnie z Darią fajną rzecz, która skupiła dużą, znaczy skupiła jakąś tam społeczność, która była zaangażowana i dostaliśmy takiego gifa, więc to jest też fajne. <coughs> Ale generalnie takie ograniczenie dostępności bardzo ludzi, słuchajcie, yy, motywuje do tego, że oni chcą tam być, tak? Że oni chcą tam być. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Ja się temu przyglądam. To jest następna nowa platforma, która e, szeruje wiedzę, czyli dzielimy się wiedzą, możemy, możemy opowiadać o tym, co robimy, e, możemy inspirować, możemy być inspirowani, bo tam jest dużo fajnych ludzi. Ale zabiera czas, <laughs> powiem Wam szczerze, bo to jest bardzo ciekawe, no, bardzo ciekawe. Mm. Mm. Dziewczyna, tutaj Ewa mi napisała, że właśnie ostatnio miałam taką sytuację, że miałam szkolenie ze spa z dziewczyną, która tak y, fajną miała energię, podejście do życia, że pomyślałam jeszcze, y, że jej do, dobrze nie znam, a ją lubię, aż napisałam do niej maila, żeby podziękować jej za super czas. Super, super. Ja wczoraj po przerobieniu szkolenia nagrałam ponad czterdzieści TikToków oraz obróbkę i działanie. Agata, w ogóle Jezu, słuchajcie, kochani, magiczne rzeczy się dzieją. Pierwsze odniosę do Ewy. Ewa mówi, że czuła dobrą energię i podziękowała. Słuchajcie, i to jest też magia. Nie czekajmy, że wszyscy za nas wszystko zrobią. Jeżeli czujemy, że, że czujemy dobrą energię do kogoś, ktoś jest bardzo fair, fajny, czujecie, że to jest fajna osoba, podziękujcie, podkreślcie, że dziękujecie jej za to, że, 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 że ją spotkaliście. Ja to nauczę się tego robić oczywiście. Wysyłam serduszka, dziękuję, potwierdzam, że, że, że cieszę się, że Cię spotkałam i to jest cudowne. Słuchajcie, dobro tworzy dobro, energia dobra tworzy dobrą energię. Nic innego, to tak po prostu działa. Więc bądźmy smartni, eliminujmy tych, którzy się nie nadają, nie nadają, ale z drugiej strony dbajmy też o to, żeby wysyłać tą dobrą energię, żeby dzielić się dobrą, żeby tworzyć tą dobrą energię, bo, bo to nas buduje absolutnie. Wiecie co, ja się strasznie dobrze czuję, jak komuś mówię komplement, ja, jak kogoś chwalę, no po prostu ja rosnę wtedy, <laughs> słuchajcie, mnie jest dwa razy więcej, więc nie wiem, czy wy tak macie, może mam przepracowane poczucie obfitości, nie?
Wdzięczność, tak, wdzięczność, wdzięczność, słuchajcie, absolutnie tak, Marcelina, masz rację, wdzięczność jest bardzo ważna. Słuchajcie, a co w przypadku, ja mam tutaj w ogóle, już kiedyś robiłam takiego live, a co w przypadku, jeżeli się pojawia u nas w głowie wewnętrzny krytyk, który nam mówi, słuchajcie, chcecie ruszyć na przykład z takim TikTokiem i mówi wam, nie nadajesz się, nie poradzisz sobie, to nie jest dla ciebie, ośmieszysz się, daj ty panie spokój, po co ty się w ogóle tam szarpiesz? Przecież próbowałaś, nie wychodziło ci. Czy wy macie jakieś metody na to, żeby sobie, słuchajcie, z tym poradzić? Czy, czy wy macie doświadczenie, yy, jakieś sprawdzone metody, co u was działa? <clears throat> O, tutaj, a dziękuję Ci, kochana. Iza, ja zdecydowanie się cieszę, że Ciebie spotkałam. Poczekajcie, bo to jest taki czuły kopniak do działania. Dajesz energii, dużo merytorycznych treści. Bardzo Ci dziękuję, Inga. No, z Ingą korespondowałam, bo <coughs> Inga zaczęła <clears throat> prowadzić konto na TikToku. E, sprzedaje e, akcesoria dla koni, tak mogę powiedzieć. W ogóle jeździ na koniu, skacze na koniu, w ogóle nieprawdopodobna dziewczyna, szukała swojej drogi, znalazła, sprzedaje już przez TikTok. Także słuchajcie, ja cały czas będę wracała do tego TikToka, bo ja Was chcę zarazić, ja Was chcę zmotywować, ja Was chcę czule kopnąć do działania, żebyście zrozumieli, że tam jest możliwość. I teraz uwaga, kochani, jeżeli myślicie, że mogłabym, mógłbym spróbować, to proszę Was, zacznijcie to robić teraz, bo potem to będzie już trochę za późno. I będzie tak jak na Instagramie, że te algorytmy już nie będą, nie będą takie życzliwe dla nas. Więc jeżeli mówimy, że nie, nie możemy działać na tym, znaczy wydaje Wam się, że nie możecie działać na tym TikToku, bo się nie nadajecie, ja Wam powiem, że się nadajecie. Każdy w sobie ma ogrom możliwości, tylko jak Wy sobie zaczniecie od razu wbijać, że do tego się nie nadajecie, to jest bardzo trudno ruszyć z miejsca. I to jest ten wewnętrzny krytyk, który się pojawia, tak? Z którym musimy sobie, słuchajcie, poradzić. I ja też mam takie wyzwania, słuchajcie. Pamiętam, jak poniosłam taką, w mojej ocenie, sromotną klęskę <laughs> z pewnym moim projektem, który mi nie wyszedł, ale bardzo duża lekcja pokory, to mój krytyk wtedy się mocno uaktywnił. A nie mówiłem Ci, że jesteś słaba, a nie mówiłem Ci, że sobie nie poradzisz, a nie mówiłem Ci. I słuchajcie, wiecie, co ja zrobiłam? I teraz posłuchajcie, co ja zrobiłam. Stwierdziłam, okej, nie pozwolę mu na takie panoszenie się tutaj i wypowiadanie na mój temat. Pierwsza, pierwsza zasada, oswoić wroga, tak? Czyli nadałam mojemu krytykowi na imię Zdzisław. I mówię do niego tak, Zdzisiek, listen to me, kochany. Dobrze, może i mi nie wyszło. Może i to był projekt, który mnie przerósł. Może i, no może poniosłam tą klęskę, takie wyzwanie, któremu nie sprostałam. Ale, uwaga, to mi było potrzebne, bo jestem już dalej. To mi było potrzebne, bo doświadczyłam, bo się nauczyłam tego. Zobacz, pamiętasz kiedyś tą sytuację, kiedy yy, też się bałam wejść w nowy projekt i zrobiłam to i osiągnęłam to. Po prostu opieram się na swoich doświadczeniach i zaczynam dyskutować. I wyciszam głos mojego Zdzisława negatywnego, a zaczynam budować na moich rzeczach, które mi się w życiu y, udały, które zrobiłam. Ale zobacz, gdyby nie to, to bym nie zrobiła tego.
Gdybym nie poszła tam i nie zaryzykowała, to bym nie była tu w tym miejscu, bo to jest ciąg zdarzeń, bo my się uczymy, bo to są lekcje, które nam życie przynosi. Więc mój Zdzisław wtedy się uspokaja <laughs> i mówię do niego: stary, wspieraj mnie, przestrzegaj przed niewiadomym, okej, ale bądź mi przychylny. I taki monolog wewnętrzny ze sobą prowadzę, słuchajcie, oswajam mojego wewnętrznego krytyka i daję mu argumenty, bo chcę, żeby on mi służył, a nie, słuchajcie, mnie stopował w działaniu. Co wy o tym, kochani, myślicie? Wewnętrzny krytyk idzie w parze z brakiem pewności siebie w danej dziedzinie. TikTok jest super, ale jak zacząć? Jakie treści wrzucać? Co jest najtrudniejsze? Marcelina, słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani ruszeniem na TikToku i moim kursem, ja Was zapraszam dzisiaj do prywatnego pokoju po tym live'ie. Zaraz wkleję link i będziecie mogli się ze mną połączyć na Zoomie. Serdecznie Was zachęcam i Wam wszystko opowiem. Słuchajcie, tam się dzieje magia. Tam się, ja jestem tak, słuchajcie, podekscytowana tym TikTokiem i ich, jego możliwościami. I uwaga, co się dzieje. TikTok wchodzi w biznesy. Promuje biznesowe konta. Wspiera algorytmy, bo to widzę. Edukuje. Nie dalej jak wczoraj stoję sobie przed Galerią Mokotów. Wszyscy ci, którzy mieszkają w Warszawie, wiedzą, gdzie jest Galeria Mokotów. Obracam się, a tam wielka reklama. Wejdź ze swoim biznesem na TikTok. TikTok chce biznesy, tak? Dotarłam do informacji, bo bardzo się dużo uczę na temat TikToka i szukam, grzebię we wszystkich, wiecie, możliwych miejscach, że w Chinach TikTok, największą kategorią na TikToku jest edukacja. Pytanie, czy to jest specyfika tego kraju, czy u nas też tak będzie, tak? Tam przez TikTok sprzedają, tam są linki aktywne w filmach, tam jest po prostu i to może przyjść do nas, tylko czy wy już będziecie gotowi? No właśnie, czy wy sobie pozwolicie na to, żeby wewnętrzny krytyk powiedział wam, że wy się do tego nie nadajecie? I teraz tak, bardzo dziękuję za to pytanie, bo powiedziałaś, Marcelina, że wewnętrzny krytyk idzie z brakiem pewności siebie. A jak tą pewność siebie zbudować? Robiąc, kochani, i ucząc się. Czy ja się nie uczyłam, czy ja nie popełniałam błędów? Zobaczcie, dzisiaj na Instastory wrzuciłam pierwszy taki live, który nagra- nie live, tylko TikTok, który nagrałam na TikToku i specjalnie, gdzie wszystko popsułam. Nie umiałam tymi palcami machać, w ogóle zrobiłam wariata z siebie. Zobaczcie, tak się zaczyna. Ale ja nie, nie przerobiłam żadnego szkolenia, wszystko sama się uczyłam. Zajęło mi to parę miesięcy. Jeżeli Wy nie chcecie, żeby Wam to zajęło parę miesięcy, to Was zapraszam. Po prostu przygotowałam dla Was szkolenie merytoryczne, naszpikowane tutorialami, wiedzą, strategią i z tym naprawdę ruszycie. A ja jeszcze do tego jestem do Waszej dyspozycji, bo jeżeli zrobicie to szkolenie, to ja Wam zrobię jeszcze audyt Waszego TikToka i to wszystko jest w, sz- w szkoleniu napisane. Także, kochani, właśnie krytyka, tą krytyką wewnętrzną naszym, naszymi głosami musimy zarządzić. Ja ze Zdzichem odwołuję się do swoich doświadczeń. Mój krytyk Zdzich, którego nazwałam, <laughs> tak sobie z nim radzę, więc odwołuję się do moich dobrych doświadczeń, odwołuję się do mojego samorozwoju, odwołuję się do moich potrzeb. Czy Wy uważacie, <laughs> Ja też mam takiego krytyka wredotę, nazwałam go Aśka, a jak, a jak z nią wal- Joanna z nią walczy? No właśnie, słuchajcie, no, yy, każdy ma jakąś metodę, ale wiecie, o co chodzi. To jest ta niepewność, nie poradzimy sobie, idzie nowe. E, ja nie wiem, ja tam nie byłam. Wiecie, w ilu miejscach ja nie byłam? Przecież ja się nie urodziłam z umiejętnością prowadzenia biznesu. Wyszłam z korporacji i mówię, dobra, yy, założę biznes. To przecież bezsenne noce też miałam, tak? Też płakałam do poduszki, też miałam porażki. Tylko tak się można, słuchajcie, nauczyć. Tylko tak można zyskać to, co to, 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 do czego dążymy, tak? Jeżeli chcesz zbudować biznes, jeżeli chcesz pozyskać klientów, jeżeli chcesz rozwinąć się jako mentor, jeżeli chcesz rozwinąć swoją markę własną, no właśnie tylko tak, robiąc, nie? Trening mentalny bardzo pomógł mi zrozumieć moje blokady. Czasem potrzebujemy więcej czasu, ale nie warto przestawać działać. Ja też tak uważam, słuchajcie. Na pewno w swoim tempie, ja też uczę Was na tym szkoleniu, że TikTok Was nie definiuje, nic Was nie definiuje. Jesteście wystarczająco dobre i jak nie będzie na początku sukcesu, bo wszyscy mówią, tak, na TikToku można zrobić łatwo dwadzieścia tysięcy. Ja to tak bym nie mówiła wcale. Potem od razu Wy macie ciśnienie. Nie chcę, żebyście mieli, miały ciśnienie i mieli ciśnienie. To trzeba robić w swoim tempie, na swoich zasadach, ale z wykorzystaniem wiedzy strategicznej, merytorycznej, dlaczego to tak działa, an- analizować. I tego Was właśnie uczę. Nie uczę Was samego klikania i tutoriali, uczę Was myślenia strategicznego. Myślę, że to jest duża, duża naprawdę korzyść tego. Mm, szkolenie z TikToka polecam. No słuchajcie, masa ludzi kupiła to szkolenie. Ja czekam, aż będziecie działać. Właśnie, kochani. Moi drodzy kochani, uwaga, wężykiem, wężykiem. Nie wystarczy kupić szkolenie. Naprawdę nie wystarczy kupić szkolenie. I ja bym nie chciała nawet, żebyście tylko kupili to szkolenie. Ja bym chciała, żebyście przerobili to szkolenie. Bo ja wiem, kto przerabia. Bo mi się wyświetla, ktoś zmienia hasło. Ja wiem, kto pracuje. Piszecie do mnie. Kochani, samo się nie zrobi. Nie osiągniecie sukcesu, mając to szkolenie w swoich zasobach. A pamiętajcie, że też pewne funkcje się zaraz przeterminują, <laughs> więc pracujcie, bo tam dochodzą różne, różne inne funkcje. Ja już pracuję nad, nad drugim poziomem masterclass, ale bez tej podstawy absolutnie uważam, że można wszystko zepsuć biznesowo. Bo jak chcecie się bawić, tańczyć, śpiewać, stepować, wódkę pić, łap, to ja się nie wtrącam. Absolutnie nie. Ja chcę nauczyć Was, żebyście z użytkownika TikToka zrobili Waszego klienta. I ja to zrobiłam. Na moje szkolenie zapisało się prawie pięćset ludzi. Ja bym tego ze swojej bazy nie zrobiła. Połowa z nich pochodzi z TikToka. Można? Można. <clears throat> Ja jestem właśnie w trakcie przerabiania. Słuchajcie, cieszę się, kochani, bardzo się cieszę, że, że działacie. Także jak macie tutaj jakieś pytania odnośnie albo tego krytyka, albo jak ruszyć z miejsca, jakie macie obawy? Przerabiam. Następna Magdalena przerabia. No słuchajcie, jestem zachwycona, że robicie. Piszecie do mnie, zadajecie mi pytania, macie wątpliwości i cudownie, bo, bo tylko w ten sposób można się, słuchajcie, nauczyć, tak? Więc ja trzymam absolutnie za Was kciuki. Teraz wysyłam Wam Poczekajcie, wysyłam Wam zaproszenie do Zooma, do prywatnego pokoju. Jakby ktoś chciał ze mną porozmawiać na temat właśnie szkolenia, to serdecznie zachęcam. Zaproszenie będziecie mieli tutaj w komentarzu na Facebooku. Jak mi się wklei. O, wkleiło mi się. Dajcie znać na Facebooku, czy widać go. Także Was serdecznie zachęcam. Będę o godzinie, będę o godzinie jedenastej, nie dziesiątej, poczekajcie, dziesiątej, dziesiątej na tym Zoomie, więc będziemy mogli sobie porozmawiać. Naprawdę powiem Wam, nie pozwólcie sobie na to, żeby ten krytyk Was wstrzymał. Naprawdę. Ja teraz, jak zostałam zaproszona do Clubhouse'u, to się nie zastanawiałam. Stwierdziłam nie. Już, ja już nie czekam. Idę i robię. Idę, dzielę się wiedzą. Idę, działam. Weszłam, zrobiliśmy z, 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 z Darią pokój i było naprawdę cudownie. I następne spotkanie już robię w środę. Tak? I zapraszam, i zapraszam, słuchajcie, naprawdę do tego, żeby się zainteresować tą aplikacją. Oczywiście musicie być zaproszeni, żebyście mogli dołączyć, więc bądźcie czujni, ale już czytajcie na ten temat, bo jeżeli jesteście ekspertami w jakiejś dziedzinie, no to ja uważam, że bar- naprawdę warto być. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, o czym my mówimy, jeśli chodzi o, to, o, o, o szkolenie z TikToka, to ja to też wrzucę link na Instagramie jest, na TikToku jest w bio, natomiast wrzucę link jeszcze do, tutaj do komentarza na Facebooku. Można sobie przejrzeć, przede wszystkim zobaczcie sobie, czego się nauczycie i ym, co jest w spisie treści, bo tam jest kilkanaście lekcji, naprawdę bardzo merytorycznych i wspierających. Krytyk będzie. Ludzie będą Was krytyk- krytykowali, oceniali. Wiecie, jak ja zaczęłam działać na TikToku, wiecie, co mi mówili? <gasps> Tak było. Boże, hi, hi, hi. Naprawdę? Moje dziecko na mnie patrzyło. Are you crazy? Słuchajcie, no takie były. A okazuje się, że to jest aplikacja, nie aplikacja, platforma społecznościowa, która daje tak ogromne możliwości. I ja chcę się w niej wyspecjalizować i już bardzo dużo umiem i widzę progres moich klientów. No, opowiadałam Wam o Dorocie, która domy z Bali sprzedaje za trzysta tysięcy i, i ma klientów już, są w procesie. O Marcie, która jeden film opublikowała, pytała mnie, jak sobie poradzić na Instagramie. Miałyśmy takie, słuchajcie, rozmowy przez Insta. Ja mówię, Marta, słuchaj, zrób film na TikToku, to jest Twoim produktem, yy, robi spersonalizowane rzeczy, piękna dziewczyna, w ogóle, wiesz, super produkt. Maluje grafiki na katanach i na innych rzeczach. Słuchajcie, no siedemset tysięcy wyświetleń, no to jest po prostu magia, nie? To jest magia, tylko potem trzeba wiedzieć, co z tym zrobić, bo same wyświetlenia i zrobienie wiralu to jeszcze Ci nie tworzy biznesu, kochani, tak? Czyli <clears throat> to naprawdę jest kluczowe, żeby umieć coś z tym zrobić. Kochani, pamiętajcie, że czekam na Was o jedenastej dla tych, którzy, którzy chcą zapytać o szkolenie, którzy chcą się upewnić, czy to jest dla nich, którzy chcą się dowiedzieć, czy, czy oni ze swoim biznesem mają tam perspektywę rozwinięcia się, pozyskania klienta. Zapraszam Cię na spotkanie do prywatnego pokoju o godzinie dziesiątej. Zoom. Link do Zooma jest na Facebooku, tutaj w live'ie, w, w komentarzu wklejony, bo no, no tutaj wszędzie nie wkleję, słuchajcie, no, nie, nie ogarnę tego. Także naprawdę Was serdecznie zachęcam, porozmawiamy sobie, mamy na to tam pół godziny, także myślę, że rozwieję Wasze wątpliwości. Kochani, było mi niezmiernie miło dzisiaj się z Wami spotkać i powiedzieć Wam o, tych, o tym krytyku, jak sobie z, nimi, z nim radzić. Ten live będzie, Renata, <laughs> za, zapisany, bo dopiero dołączyłaś, a my już, a my już kończymy. Także pamiętajcie, otoczenie jest ważne, weryfikacja tego, kto do Was co mówi, jest ważna. Jeżeli nie ma, nie jest życzliwy i, i nie ma w sobie, słuchajcie, te, yy, takiego, czujecie, że nie życzy Wam dobrze, to